Fu, co na niej jest? Jakieś skorupiaki? Jak to się je? Nie dzięki, lepiej się ich pozbędę. Ej, możesz być ostrożniejsza? No, jest trochę lepiej. Przepraszam, dziewczyny. No dobra, próbuję. No dziwna taka. A to złoto jest bez smaku. A ser jakiś taki śmierdzący? Też lepiej go wywalę. No skórka wydaje się fajna. Mmm. W takim razie zjem wszystkie skórki. Złożę je razem i zrobię coś pysznego. Doskonałe. A reszta idzie do kosza.